Kupiłem gimbala. A w zasadzie to kupiłem dwa gimbale, takie same, w tym samym sklepie. Przyszły tego samego dnia, o tej samej godzinie, do tego samego paczkomatu, do tej samej skrytki. Jestem Kamerunem. Nie, słuchajcie, aż tak majętny nie jestem, aby używać dwóch gimbali. Z tym Roninem było troszeczkę inaczej. Ja go jakieś dwa miesiące temu wrzuciłem sobie do obserwowanych przedmiotów w aplikacji Ceneo, aby obserwować jego cenę. I tak, słuchajcie, mijały te dni, mijały te tygodnie, a ta cena praktycznie nie, nie zmieniała się. Jak były jakieś obniżki, to takie po dwadzieścia, po trzydzieści złotych. Tak więc w skali całej ceny Ronina dość niewielkie. No i tak czekając, czekając, w końcu doszedłem do wniosku, że nie ma to sensu, no bo go wcale nie kupię. No i kilka dni temu usiadłem o dziewiętnastej i go sobie po prostu w X-komie kupiłem. I nie uwierzycie, ale na drugi dzień o ósmej rano dostałem alert cenowy z aplikacji Ceneo, że jest promocja D J I i Ronin S C jest tańszy o czterysta złotych. Jednocześnie z X-komu dostałem maila, że moje zamówienie jest już kompletowane i przygotowywane do wysyłki. No to natychmiast rzuciłem się do telefonu, żeby zadzwonić tam, no i anulować to zamówienie, prawda? Ale okazało się, że w X-komie mieli akurat awarię infolinii, no i był komunikat, że bardzo proszą o pisanie na maila. No jak się możecie domyślać, e, największy sklep, jeden z największych sklepów komputerowych w Polsce, jak padła infolinia, no to mail pęka w szwach. Wysłałem jednego, drugiego, trzeciego maila, inaczej się z nimi nie dało skontaktować. Jednocześnie widząc, że ta promocja D J I pojawia się w różnych serwisach dotyczących promocji, jak na przykład Pepper, ludzie to propsują, Bardzo jarają się tą promocją, tak więc wiedząc, że pewnie wkrótce te Roniny promocyjne się skończą, jednocześnie zamówiłem drugą sztukę w tej promocyjnej cenie, no dochodząc do wniosku, że X KOM mi po prostu to zamówienie pierwsze anuluje, zwrócą mi pieniądze, a wyślą mi tylko tego Ronina w tej promocyjnej cenie zakupionego. No i summa summarum, jak już widzieliście na początku tego vloga, przyszły dwa Roniny. Bardzo mocno się zdziwiłem, a jednocześnie tak się podjarałem, że nagrywając ten, tą wstawkę pierwszą, niosłem inną paczkę niż finalnie tą, którą rozpakowałem. No ale trudno, zdarza się, powtórzyć już tego nie mogłem. Tylko czemu Ronin S C? Słuchajcie, jakiś czas temu doszedłem do wniosku, że nie jestem w stanie zrobić bardzo wielu ujęć swoją siódemką tak płynnie, jakbym chciał, aby one wyglądały i że będzie mi potrzebny do tego chyba gimbal. Zacząłem sobie szukać jakiegoś i już na dziewięćdziesiąt pięć procent byłem praktycznie przekonany do innego modelu, do Weebill Lab. Już go praktycznie kupowałem, już go praktycznie miałem. I wtedy całkiem przypadkowo na YouTubie natrafiłem na filmik jakiegoś typa, w którym porównywał on właśnie Weebill Lab z Roninem S C od D J I. Jeżeli chodzi gimbale, o gimbale, to ja kompletnie firmy D J I nie brałem pod uwagę wcześniej, bo zawsze kojarzyła mi się ona z bardzo drogimi dronami Mavica. Ale jak sprawdziłem cenę, nagle okazało się, że ten Ronin S C jest tylko o niecałe dwieście złotych droższy niż Weebill Lab i to już mnie zainteresowało. Zacząłem oglądać całą masę recenzji, przeglądać różne porównania i okazało się, że ten Ronin jest chyba o wiele lepszym gimbalem dla mnie niż Weebill Lab. Ja tak naprawdę szukając sobie gimbala kierowałem się dwoma rzeczami. Po pierwsze zależało mi na tym, aby był lekki, kompaktowy, aby niewiele miejsca zajmował, abym go mógł zabrać ze sobą na jakiś wyjazd, wrzucić go szybko do plecaka foto, do torby podręcznej, a po drugie, aby nie był zbyt skomplikowany, bo jako że to jest mój pierwszy gimbal, to chodziło też o to, abym nie irytował się niepotrzebnie, abym mógł go po prostu bardzo szybko sobie złożyć, yy, i, i coś nagrać. Yy, I Ronin S C chyba właśnie jest przeznaczony dla mnie. Jeżeli chodzi o rozmiar, to Weebill Lab i Ronin są bardzo zbliżone do siebie. Ronin jest minimalnie większym gimbalem, ale jego ogromną zaletą jest coś innego – modułowość. Już Wam to pokazuję, bo mam go tutaj przy sobie. Mam zamiar go za chwilę sobie złożyć i coś tutaj też ponagrywać. Zobaczcie, to jest sam gimbal. Tak więc zajmuje on dość niewiele miejsca. Do niego jest oczywiście bateria, a jednocześnie rączka, która jest montowana dosłownie w chwilę. O, i zajmuje on wtedy bardzo tutaj niewiele tego miejsca. Więc rozkładane i składane jest to dosłownie w chwilę. Dodatkowo jest do niego taka fajna tutaj stopka, którą można sobie tutaj wkręcić.
i mieć dodatkowy uchwyt lub rozłożyć ją i sobie go postawić, gdybyśmy chcieli nagrywać jakieś statyczne, spokojne rzeczy. Fajne jest to też w nim, że jest niewiele, niewiele waży oraz że ma blokowane ramiona bardzo szybko, czyli jak widzicie u mnie one są w tej chwili zablokowane, przez co nic tutaj nie lata. Gdy go wrzucę do plecaka w takiej postaci, to nic się z nim nie stanie. I to jest w nim właśnie genialne. Najbardziej irytującą rzeczą jest w nim balansowanie. No ale mam świadomość, że jest to przypadłość wszystkich gimbali, a nie tylko tego Ronina. Ale za pierwszym razem zajęło mi to chyba z cztery godziny. Ja osobiście nie jestem, słuchajcie, osobą cierpliwą, tak więc przez te cztery godziny miałem wiele razy ochotę wywalić go po prostu przez okno. No teraz na całe szczęście nie zajmuje mi to już tyle czasu, do jakiejś tam wprawy doszedłem, ale wciąż czasami mam ochotę po prostu złapać go i rzucić nim o ścianę. No ale okej, mam świadomość tego, że no jak się raz to zrobi dobrze, to potem go można już używać. Prawdę mówiąc, powiem Wam, że wyobrażałem sobie pracę z gimbalem odrobinkę inaczej. Myślałem, że jak się go już zbalansuje, no to potem już będzie po prostu bardzo łatwo, będę robił wszystko, co chcę nim. No tak nie jest. Muszę się go uczyć od nowa kompletnie. Jest to całkiem nowe urządzenie dla mnie. Uczę się powoli jego trybów, powoli jego zachowania. Czasami wciąż wariuje mi aparat na nim. Wciąż mam wrażenie, że jest on bardzo nieresponsywny, ten gimbal. No ale z czasem pewnie do wszystkiego dojdę. Już go użyłem w ostatnim vlogu. Mam nadzieję, że oglądaliście. Jeżeli nie, to bardzo polecam. Tym, w którym opowiadałem o ścieżce dźwiękowej z filmu Mandy, to tam, gdy robiłem unboxing, to potem zrobiłem właśnie Roninem kilka takich fajnych ujęć, jak płyta leży na stole, jak ją wyjmuję, jak ją kładę na gramofonie, odpalam gramofon, to te ujęcia właśnie zrobiłem gimbalem Ronina, wykorzystując również aplikację D J I, która jest absolutnie genialna i chyba jest właśnie jedną z najfajniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o tego gimbala, bo ma bardzo wiele fajnych trybów. Ja w przypadku tamtego filmu, którego gdzieś tutaj postaram się Wam pokazać jeszcze, gdybyście jednak nie chcieli tamtego vloga oglądać, do czego zachęcam, to zrobiłem takim trybem track, który się nazywa, który polega na tym, że można sobie zaprogramować różne pozycje gimbala i on wtedy automatycznie w określonym czasie przechodzi z ujęcia do ujęcia. Można zaprogramować czas tych przejść, można zaprogramować czas, w, w którym w każdym ujęciu on się zatrzymuje i sobie przebywa. Tak więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Dla mnie osobiście chyba jedna z najfajniejszych, bo przyda mi się również do nagrywania produktów. Ogólnie, jeżeli chodzi, słuchajcie, o tego Ronina, to jest on naprawdę świetny. Mam takie poczucie, że nagram nim bardzo wiele fajnych ujęć. Muszę się go oczywiście nauczyć. Nie jest to urządzenie proste jednak, tak jak mi się wydawało, ale wszystko przede mną. Natomiast jest on świetnie wykonany, jest bardzo niewielki, tak więc tutaj jestem, przyjechałem sobie na Służew z niewielkim plecakiem foto, zapakowałem go bardzo wygodnie, teraz złożyłem, za chwilę go będę balansował i spróbuję coś tutaj nagrać. Pierwszego takiego plenerowego, a nie tylko w mieszkaniu. Dobra, miałem dość tego Służewia, więc przyjechałem do centrum. Ja ostatni raz w centrum byłem chyba dwudziestego czwartego marca, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, wtedy zrobiłem nawet kilka fajnych zdjęć. E, aha, i zatrzymała mnie policja. Pytali mnie, czy mnie nikt tutaj nie zaczepiał i tak dalej, bo wtedy Warszawa była strasznie pusta. Tutaj praktycznie nikogo w centrum nie było. Do tej pory to pamiętam. E, unikając komunikacji miejskiej, przyszedłem tutaj pieszo i wróciłem pieszo na Wierzbno, tak więc kawałek e, nachodziłem się, pamiętam wtedy. Plus jeszcze tutaj całe centrum złaziłem dość mocno. No ale dobra, nieważne. E, słuchajcie, czemu ja to nagrywam? E, chodzi o tytuł tego vloga. E, jestem Kamerunem. E, o to słowo Kamerun. E, I tą wstawkę, jak widzieliście, V H S z jakiegoś wesela. Nie, to nie jest jakaś moja mega ślubna produkcja, ja się ślubami nie zajmuję. E, ale Kamerun zawsze kojarzył mi się, wiecie, z takim starym kamerzystą, który na weselach nagrywał wszystko taką wielką kamerą, wiecie, jedzenie rosołu, jedzenie schabowego, picie wódeczki, wiecie, takie pięcio-sześciogodzinne produkcje wideo. Nie chodzi ogólnie o osoby, które nagrywają śluby, tylko właśnie o takich starych kamerzystów, którzy kiedyś gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych to nagrywali i tak mi się skojarzyło, wiecie, gimbal, kamera, Kamerun, nagrywanie. O, tylko to chciałem Wam wytłumaczyć.